Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio, a więc dla wielu z Was zaczyna się właśnie weekend. Jutro macie wolne. Zaczyna się weekend, ale nie dla Kazika. Dlatego, że Kazik zawsze ma coś do roboty, a więc Kazik cały czas ma weekend. Tak, tak. Najpierw słuchajcie, idę otworzyć kury, wypuszczę je z kurników, a później lecimy szybko do kwok, do Simonki, do Tereski, zobaczyć, jak tam u nich wygląda sytuacja, jeśli chodzi o kurczaczki, bo Simonka dostała wczoraj wieczorem jajka i ciekaw jestem, czy z tych jajek już wykluły się kurczaczki. Cześć Halina, cześć Bolek. Tak, chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Wypuszczam kurki, nie tracąc cennego czasu. Jestem ciekaw, kto tutaj wyjdzie pierwszy, jak mówicie? Czarna czy jaka? Tak, czarna, czarna. Na równi z tęczanką. A stąd dlaczego jeszcze nikt nie wyskoczył, co? Idziemy, idziemy. Wylewa się fala młodej zbrodni. Ze starą. Dobrze, wszyscy wyszli. Nikt nie został. Uciekinierka jak zwykle będzie dzisiaj uciekać, bo jakby mogło być inaczej. Zaraz wam przyniosę jeszcze zielonej wyki, ale póki co idziemy do kurniczka. Wczoraj wieczorem robiłem jeszcze oprysk drzewek miedzianem. Wiem, że to troszkę późno, ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale, co nie? Tutaj siedzi Tereska. Tereska, jak tam twoje kurczaczki? Pokaż. Pokaż nam. Te sztuczne jajka już możesz oddać. Nie pokażesz? No dobrze, może później. Najważniejsze, słuchajcie, co tam słychać u Simonki? Czy tu się już wykluły kurczaczki? Dzień dobry, Simonka. Tak jest, buziak dla widzów był. A teraz patrzymy. Pokaż. Coś to się nie chcą kluć. Tutaj są sztuczne.
Pokaż, Simonka. Simonka ma troszkę utrudnioną sprawę. Słuchajcie, bo ma tą chorą łapkę. Wiecie, pamiętacie. O matko, Simonka, ale żeś tych jajek nabrała plastikowych. A gdzie prawdziwe? Gdzie kurczaczek? O, jest jeden. A jaki to będzie? Australorp. Zobaczmy, jak wygląda Australorp. Tak wygląda. Mam nadzieję, że będziesz kurą, a nie kogutem. Dobrze. Wracaj do mamy, wracaj. Tutaj się też kluje. A to co to jest takie zmasakrowane? Tutaj ci pomogę, bo się strasznie zakleiłeś. To jest krzyżówka Isy Brown z zielononóżką srebrzystoszyją. No dobrze, już dasz sobie radę. Idź tam do mamy, idź. Także czekam jeszcze tam pod Simonką. Jest jeszcze jedno jajko. Tutaj, żebyś ciepło miał. Dwa się już wykluły, można powiedzieć. Jeszcze jedno zostało. A te plastikówki już zabieram. Teraz włożę szybko plastikówki do kurniczków. No bo gdzie mam je włożyć? I lecimy, słuchajcie, szybko do inkubatora. O, uciekinierka. Uciekinierka. Jest turystka, jest uciekinierka. Uciekinierka zapewne jest córką turystki. Bo po kim by miała takie ciągotki do ucieczek? Chodź, uciekinierka, tutaj idź. Będziesz miała trochę trudniej, żeby uciec. A teraz rozparceluję jajka. Tutaj dla zachęty. Oj, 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 bajlarinkę, ale wyszarpał Rudy. Za głowę ją wyszarpał. Tutaj dla zachęty 6 plastikowych jajek. A właściwie tu dam 4, a tutaj dam 2. I znosić mi jajka. Jestem już z kamerą przy inkubatorze. Jest to ostatnia faza inkubacji. Zobaczmy, co tam się dzieje. O! Właśnie wykluły się dwa kurczaki. Jeden to Australorp, A drugi to... A drugi jaki? Jakaś zielononóżka pewnie. A ja mam tak zimne ręce, słuchajcie. Słabiutki jest ten Australorp, jak widzicie, się rzuca. A ten miał problem. Długo wychodził i jakoś tak niemrawo leży, ale zaniosę je teraz szybciutko do Teresy. Do Tereski je zaniosę. I już będą sobie siedziały pod mamusią. Chodź. Chodź, Australopku. Jeszcze pępowinka, to nic. Ty też już chodź. Wiem, że mam chłodną dłoń, ale zaraz będziecie u ciepłej mamusi. Kurczaki najlepiej podkładać kwoce, kiedy jest ciemno, tak aby ona ich nie widziała. Wtedy ona rano się budzi i myśli, że one wykluły się u niej. Natomiast ja robię to w dzień, bo gdybym zrobił to w nocy, to nic byście nie widzieli, to po pierwsze. A po drugie, no cóż, wykluły się rano. Najważniejsze, ona je słyszy, już ją słyszę, słyszę, że ona je słyszy. Najważniejsze, żeby kurczaki podłożyć kwoce we wczesnej fazie, kiedy ona jeszcze nie poznała swoich dzieci, nie wie, jak wyglądają za bardzo, jeszcze nie biegają, bo kiedy później je pozna, a wy będziecie chcieli podrzucić kolejne, to już istnieje ryzyko, że ona te kurczaczki odrzuci. O, zobaczcie, to są te dwa. To są te dwa. Jeden jest bardziej ruchliwy, drugi mniej. I już trafiają tutaj do swojej mamusi. Ten, kto ogląda kurnik Kazika, zapewne zwrócił uwagę na ozdóbki, ozdoby, jakimi przyozdobiłem swoje kurniki. Takie malunki na deskach. Zwróciło na to również uwagę kilku widzów ostatnio i nawet jeden z nich zamówił u mnie takie ozdoby. Więc postanowiłem pokazać wam te ozdoby, zanim wyślę je do Austrii, bo będą docelowo wisiały na kurniczkach, zdobiły kurniczki w Austrii. I właśnie jeden z widzów zamówił u mnie tego typu ozdoby. Zanim je wyślę To postanowiłem, pomyślałem sobie, że pokażę je na kanale. Jeśli ktoś z Was <laughs> chciałby coś podobnego, to oczywiście również można się ze mną kontaktować. Ale pokażę Wam jeszcze jedną miłą rzecz. Właściwie nie pokażę, tylko przeczytam jedną miłą rzecz. Pewna mała dziewczynka, która ogląda Kurnik Kazika, no może już nie taka mała, ale napisała pracę do szkoły. <laughs> Miała stworzyć opowiadanie na dowolny temat i posłuchajcie, co napisała. Za górami, za lasami była chatka Kazika, a w tej chatce wielka farma kurek ozdobnych. Ja, Kaja, spoglądająca zza płota, zauważyłam mężczyznę, który wstaje codziennie o 5:00 i dokarmia te piękne ptaki. Gdy się wkradłam na teren Kazika, zobaczyłam piękny ogród. Było tam pełno drzew i kwiatów. Wśród nich stały małe domki, w których mieszkały piękne kury. Codziennie się tam zakradałam i obserwowałam, jak Kazik dba o swoje kury. Każda miała swoje imię. Były piękne. Pewnego dnia usłyszałam jakieś piski. Ciekawa i przestraszona poszłam zobaczyć, co się dzieje. Okazało się, że w farmie Kazika pojawiły się małe kurki. Były piękne, kolorowe i bardzo głośne. Zakradając się tam, poznałam Halinkę, która lubi dawać buziaki, i Simonkę. U Kazika na podwórku jest bardzo ciekawie, bo oprócz kur ma także kotki i psy. Lubię tam zaglądać codziennie. Czyż to nie jest sama słodycz? I tym miłym akcentem będę się z wami już żegnał. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Dziękuję za oglądanie Kurnika Kazika. Jeśli wam się podobało, to łapka w górę. Piszcie komentarze. Ja wam życzę miłego weekendu. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.